Trzeba sobie przypomnieć, jak się, jak się na motocyklu jeździ, także dobra. A biorąc, biorąc pod uwagę to, co, jakie przepisy teraz obowiązują, jaka występuje sytuacja w Polsce, więc zgodnie z przepisami oczy, oczy nie, ale usta i nos zasłonięte, oczy również. Okej, pierwsza jazda w tym roku. Kurka wodna, udało mi się w końcu pozbierać. Wydawało mi się, że będzie gorzej, ale jest okej. <laughs> Nawet pamiętam, jak się jechało na motocyklu. To tak jak z jazdą na rowerze, tego się nigdy nie zapomina. Powiem tak, że trochę ciężko w tej masce się oddycha, no ale dobra, nie? Trzeba to jakoś przeżyć. Aha, właśnie, ciekawe jak, jak teraz będzie mikrofon działał przy kamerze, bo mam to przyłożone, jak tam kiedyś na innym filmiku było widać, do innego kasku. No i tak jakby pierwszy ten test teraz kamery, kasku i mikrofonu. Zobaczymy. A dzisiaj sobie tylko tak troszkę pośmigam, bo nie powiem, żeby było ciepło, ale mam jedno ważne zadanie. Kupić benzynę do kosiarki. Dlatego trzeba będzie podskoczyć na stację benzynową i zatankować sobie do karnisterka troszkę benzyny. Pusto, pusto pod mostem. Dobra, jedziemy. No, coś pięknego tak wsiąść na motocykl po takim długim okresie. O, moje spacerówki. A to może pogadam chwilkę jeszcze, gdzieś się zatrzymam i pogadam, co mi się to udało zrobić, nie? Dołożyć do mojego wulkanika. Tak sobie jedziemy w takiej pozycji. O, tada! <laughs> Kosmos!
Może teraz właśnie tak jak wcześniej mówiłem, pogadam sobie trochę. Pamiętacie to miejsce? Tutaj było zakończenie sezonu w tamtym roku. I to drzewo. Tutaj to właśnie takie to. <laughs> Okej, dobra. Po kolei. Może zaczniemy od tyłu. Bagażnik z oparciem zrobionym nowym. Nowe siodło. Przerobione, przeszyte. Całkiem inne niż w oryginalnych yy, tych wulkanach. Kolejna rzecz. Spaceróweczki. Widzieliście przed chwilą. Fajna sprawa. Co dalej? Lightbary zamontowane. Plus do tego daszek do lampy. Kolejna rzecz. Yy, no, piór, piór, piórnik, tak, piórnik. No wiadomo, ten uchwycik na napój. Można sobie zresztą skorzystać. No i mam nową mm, <clears throat> tą ładowareczkę. Dwa U S B i, i gniazdo zapalniczki. Potrzebne mi to było, bo w tamtym nie było tego gniazda zapalniczki. A jest mi to potrzebne do, bo mam kompresorek do pompowania. Dzisiaj był właśnie też testowany i fajnie napompował kółka po całej zimie, elegancko, szybciutko. Tak wygląda. Tak wygląda właśnie już mój wulkan na gotowo jeszcze. Aha, nie, no nie na gotowo jeszcze. Osłona chłodnicy musi być i zmieniam te, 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 te właśnie tutaj emblematy na oryginalne z Vulcana osiemset Classic. Pogadane, śmigam dalej. Tak wygląda teraz mój wulkanik i zapraszam jeszcze, zapraszam na krótką przejażdżkę po, po moim mieście i no i tyle. I kurde, bo się trochę deszczowo jakby robi zimno i kurde, byle trochę mi paluszki dzisiaj zmarzły w tych rękawiczkach bez palców. Uciekam do domu. Dzięki za obejrzenie tego filmiku i zapraszam na kolejny film. Na razie, cześć.
Shut up and sit down.
Romantic, isn't it? Shut up and sit down.